Słuchajcie, to jest właśnie technika. Mikrofon nie działa. A teraz? Po prostu Iwona ma dzisiaj... Nie działa. Iwona ma po prostu dzisiaj nic nie mówić najwyraźniej. Może mamy jakiś działający... O, wspaniale.
Czy tym razem działa?
O, teraz tak.
Działa. Kochane moje, więc boostery to wysoce skoncentrowane preparaty pielęgnacyjne, które mają być dodatkiem do rutynowej pielęgnacji, a nie jej zamiennikiem. Oznacza to, że utrzymujecie swój codzienny rytuał pielęgnacyjny, natomiast dodatkowo uzupełniacie go o boostery, oczywiście w połączeniu z serum albo z innymi produktami.
Czyli serum to taki preparat o szerokim spektrum działania, a boostery są bardzo skoncentrowane i one tak w punkt działają.
Dokładnie tak. Dzięki połączeniu serum, na przykład serum z witaminą C plus E i boostera z witaminą C i resweratrolem, możemy na przykład zająć się problemem wiotkiej skóry, ale także możemy zadbać o idealne nawilżenie po połączeniu na przykład boostera mocno nawilżającego.
Z maseczką żelową na przykład.
Na przykład, to jest bardzo dobre połączenie.
A jakie mamy fantastyczne składniki w tych boosterach? Bo ja trochę o nich czytałam i rzeczywiście jest się czym pochwalić.
Oj tak, zdecydowanie. Mamy niesamowity skład w naszych boosterach i w tym o działaniu nawilżającym mamy super patent. Są połączone dwa kwasy hialuronowe, jeden kwas o małych cząsteczkach, który wnika w głąb i niesie nawilżenie do skóry, zatrzymując jednocześnie wodę w naskórku i zapewniając optymalne nawilżenie. Natomiast ten drugi, który dodatkowo jeszcze mamy tutaj ceramidy i dzięki temu chronimy przed szkodliwymi czynnikami zewnętrznymi. Ponieważ stanowi to wszystko w ceramidach istotne spoiwo, tak naprawdę chodzi o te przestrzenie międzykomórkowe, które są w warstwie rogowej. Wtedy mam taki idealny zestaw mocnego nawilżenia.
Czyli mamy małocząsteczkowy kwas hialuronowy, który wnika do środka, wielkocząsteczkowy, który zostaje na powierzchni i zapobiega na przykład odparowaniu wody. I jeszcze w środku między komórkami mamy to spoiwo, które powoduje, że też woda nie odparowuje i szkodliwe czynniki nie przenikają w głąb skóry.
Dokładnie tak. Natomiast w boosterze przeciwzmarszczkowym mamy argirelinę, która jest peptydem. Peptyd ten ma budowę cząsteczkową podobną do budowy skóry, dzięki czemu przez nią szybko jest asymilowane, aby zapewnić mocne działanie. To jest taki trochę botox-like, czyli rozluźnienie mięśni.
O to ja będę używać.
A myślę, Olu, że masz piękną skórę, chyba już używasz.
Używam, rzeczywiście. Rzeczywiście jest to fantastyczny produkt.
Dokładnie tak. Jest to też taki cement międzykomórkowy, który stanowi spoiwo i jest bardzo, bardzo przydatny dla naszej skóry.
Oprócz tego jeszcze chciałam wspomnieć, że w tym boosterze mamy witaminę C, czyli produkt, który pobudza produkcję kolagenu i dzięki temu nasza skóra jest jędrna i nawilżona.
Słuchajcie, to jest po prostu taki totalny zastrzyk odmładzający, a ten pierwszy to jest takie totalne uderzenie nawilżające. Ale jak się stosuje te uderzenia i zastrzyki?
Zaczynamy od oczyszczenia skóry twarzy. To jest najważniejsze. Następnie wyciskamy około 6-8 kropli na dłoń i rozprowadzamy równomiernie na twarzy i na szyi. A kolejny krok to jest nałożenie serum albo naszego ulubionego kremu lub tak jak wcześniej wspomniałaś, maseczki żelowej.
A czy mogę oba te boostery stosować jednocześnie?
Oczywiście, że tak. Można je stosować jednocześnie, natomiast warto tutaj pamiętać, żeby aplikować je osobno, czyli nie łączymy boosterów ze sobą, nie nakrapiamy na dłoń dwóch jednocześnie, tylko kładziemy każdy oddzielnie. W pierwszej kolejności aplikujemy najpierw nawilżający booster, a dopiero potem booster z witaminą C.
A czy można łączyć je z zestawem Clinical Solutions? Bo one mają nazwę taką ogólną Clinical Solutions, ale to jest taka nazwa tej linii, która jest bardzo zaawansowana technologicznie. A czy z zestawem, tym z retinolem, można je połączyć?
Tak, to jest taka nasza dermolinia, prawda, którą mamy od jakiegoś czasu już w swoim portfolio. I jak najbardziej tak, ale tutaj warto zwrócić uwagę na boostery, który i kiedy. Przede wszystkim pamiętajcie, drogie panie, że booster z kwasem hialuronowym i ceramidami może być używany od początku stosowania retinolu. I to jest bardzo dobra informacja, bo myślę, że teraz będziemy znowu wracały do tego rytuału pielęgnacyjnego z retinolem. Natomiast booster z witaminą C i resweratrolem wprowadzamy dopiero po zakończonym procesie retynizacji. Ważne jest też, abyśmy wprowadzały boostery nie w dniu, kiedy nakładamy retinol.
A jak dobrać odpowiedni booster?
No i tutaj najlepiej zaproponować naszym klientkom, albo też, drogie panie, dla Was mogę zaproponować bezpośrednio dwa, bo dwa się świetnie sprawdzą, także zachęcam Was do zakupu. Natomiast jeżeli chcemy rozłącznie, żeby dopasować do potrzeb naszej skóry, to przede wszystkim zwróćmy uwagę na to, co nasza klientka, z czym się boryka, jakie ma problemy skórne. Jeżeli jest to przesuszona skóra, teraz szczególnie po lecie, sugeruję, aby to był booster z kwasem hialuronowym. Natomiast jeżeli problemem jest wiotka skóra, skóra, która straciła swoją jędrność, zdecydowanie wtedy booster z witaminą C.
No i chyba boostery, bo tutaj dużo mówiłyśmy o tym, do czego dodać, z czym połączyć, czyli boostery nigdy nie występują samodzielnie.
Zdecydowanie tak. Boostery zawsze łączymy z naszą pielęgnacją. Jest to dodatkowy produkt, który wzmacnia działanie naszych kosmetyków i przynosi spektakularne efekty.
Słuchajcie, na pewno już wiele dyrektor, które miały okazję kupić boostery, już używają i już są zakochane. Mam nadzieję, że dzisiaj kupią również konsultantki te nowe produkty. Ja Wam zdradzę tajemnicę naszej dyrektor generalnej Ewy Kuklińskiej-Pysz, która będąc na szalonych, słonecznych wakacjach używała, o tu mi kiwa głową, że używała ten nawilżający i po prostu skóra zachowała się znakomicie, wygląda pięknie, widziałyście ją na scenie. Przez 18 lat, bo chciałam powiedzieć, że 16, ale dobrze. A, dobrze, to 18 lat teraz. Słuchajcie, widziałyście na scenie, same widzicie, jak działają te boostery. I słuchajcie, pewnie chciałybyście wiedzieć, jaka wspaniała technologia stoi za tymi fantastycznymi produktami. I mam dla Was fantastyczną wiadomość. Już trochę o tym wiecie, bo już to ogłaszaliśmy, albowiem już w październiku odwiedza nas kobieta rakieta, petarda, która stoi za tymi właśnie boosterami, za linią Clinical Solutions, jest trochę matką tej linii Clinical Solutions. I to jest członek zarządu Mary Kay Global i szefowa Laboratorium Badań i Rozwoju, dr Lucy Gilday. Przypominam Wam, że jeszcze we wrześniu macie czas, żeby zrealizować wyzwanie. Dyrektor na spotkanie na żywo, konsultantki na spotkanie online z dr Lucy Gilday. Także słuchajcie, koniecznie bierzemy się do roboty i realizujemy wyzwanie po to, żeby 21 października spotkać się z dr Lucy Gilday na żywo lub online. A my dziękujemy Wam już bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo.